Witajcie kochane, witajcie, witajcie. Dzisiaj mam naprawdę bardzo ważną wiadomość. A mianowicie, czy znacie to? Używacie to, Palo Santo, do oczyszczania energii. Ja osobiście uwielbiam to i kupowałam i używałam bardzo często, dopóki się nie dowiedziałam, że te drzewa zanikają. I jeśli dalej my będziemy zamawiać, te pałeczki mogą zniknąć z naszej planety. Smutne to, prawda? A drzewo kadzidłowca, kochane, ma niesamowitą moc na naszej planecie. Jest to drzewo, które wspiera nasz ekosystem na poziomie duchowym. I często te informacje, które on przetacza poprzez swoje sensory do Matki Ziemi i do wody źródlanej, która jest na naszej Ziemi, są to informacje o przebudzeniu, o wyższej wartości środowiska i wyższej świadomości. Dlatego ważne jest, abyśmy zaopatrywały się takimi produktami, które tak naprawdę wspierają ich w pomnażaniu się, wspierają ich w tym, aby one mogły żyć i się rozwijać w swoim środowisku. I ja mam rozwiązanie. Oprócz tego, że są inne formy, którymi możemy oczyszczać energię, dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o frankincense, czyli olejku z doTERRY. I zrobiłam swój taki research, wiecie, bo dla mnie ważna jest ochrona środowiska, ważne jest to, aby drzewa miały też taką wartość równą życia i żeby były chronione. Więc kiedy dowiedziałam się o tym, że jest szansa na to, żeby całkowicie zniknęły z naszej ziemi, od razu zaczęłam się dokopywać i sprawdzać, jak doTERRA produkuje olejek kadzidłowy. I na szczęście dowiedziałam się, że są jednymi osobami z niewielu w tej dziedzinie, które tak naprawdę bardzo mocno pracują teraz nad tym, aby ochraniać te drzewa.
I te olejki, które one produkują, współpracują w zgodzie z ich cyklami i troszczą się o to, aby ich nie nadwyrężać, aby ta najwyższa jakość tych olejków była tak wydobywana z nich, aby ten cały cykl został w balansie i żeby te drzewa dalej miały szansę na to, aby się rozwijać na naszej planecie. Więc jak możesz oczyszczać olejkiem? Wiecie co? Są różne sposoby. Możemy oczyszczać energię poprzez dyfuzor. Ja tutaj jeden mam i naprawdę super działa. Energia, bym powiedziała, że jest nawet troszkę mocniejsza poprzez to, że ten dyfuzor rozpyla bardzo ten ekstrakt, czysty ekstrakt, czyli tą najwyższą esencję z tego drzewa w powietrze i się roznosi pięknie w kropelkach powietrza. Można też oczyszczać swoją energetykę poprzez wąchiwanie. Ja dzisiaj sama to robiłam, oczyszczałam sobie trzecie oko i naprawdę super rezultaty. No i można też kropić. Możesz pokropić, jeśli kreujesz coś, kręgi, jeśli współpracujesz z energią, robisz sesję, możesz sobie kropelki po jednej kropeleczce z intencją o wykreowaniu świętej przestrzeni, po jednej kropeleczce w każdym rogu pokoju albo w kręgu, którym sobie wykreowałaś. I to też w zupełności wystarczy, aby kreować taką ochronną powierzchnię z intencją ochrony, z intencją wykreowania świętej przestrzeni, wspólnie z tym niesamowitym olejkiem eterycznym Frankincense doTERRA. Także kochane, szybko podsumowując, proszę, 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 zastąpmy pałeczki Palo Santo innymi środkami ochraniającymi, oczyszczającymi energię. I ja osobiście polecam olejek frankincense, ponieważ kupując olejki od nich, tak naprawdę wspieramy ich wizję, aby pomnażać te drzewa, aby je wspierać i aby pokazywać innym, że można wydobywać z drzew ich cudowne wartości, nie przeszkadzając im, nie ścinając ich i jakby wspierając ich w rozmnażaniu się.
Jeśli jesteś zainteresowana, aby zamówić olejek eteryczny frankincense lub inne olejki, zapraszam do mnie. Zamawiając u mnie, nie tylko wspierasz mnie w mojej wizji, aby wspierać i podwyższać wartość życia i zmieniać spojrzenie na zwierzęta, na nasze środowisko i powracać do naturalnego stanu życia, ale też będziesz częścią mojej grupy, gdzie wspólnie z Tobą dzielę się różnymi wartościami i tym, jak olejki eteryczne i przepisami, i tym, jak olejki eteryczne mogą Cię wspomóc w Twojej duchowości, na Twojej drodze serca i wspomagać nawet w telepatycznej komunikacji. Wysyłam dużo miłości, do usłyszenia.